Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj dziergamy skarpetki za pomocą Best Socks Yarn. Kto by się spodziewał, że znowu robi skarpetki? Zrobiliśmy cast on. Ale hej, mówiłam, że będziemy używać tej włóczki. Używamy tej włóczki. Ale ten wzór, zrobiłam próbkę i okazało się, że moja ka jest w zupełnie innym rozmiarze, jest znacznie zbyt ściaśnięta, więc postanowiłam poszukać innego wzoru i innym wzorem są te skarpetki. To są Color Palette Socks, tylko że pojawił się problem, ponieważ ja nie mam różnych kolorów włóczki, a włóczkę, która samo zmienia kolor. Więc jak zrobić te ładne białe paski, skoro to jest moja jedyna włóczka? W sensie mam jeszcze tą z poprzednich skarpetek, ale jej raczej nie chcę używać. Będzie po prostu więcej kolorów, które będą po prostu ze sobą troszeczkę walczyć, czego nie chcemy. Jak to rozwiązać? Bardzo prosto. Użyjemy moheru. <laughs> Więc podczas tych białych pasków będę używać tych dwóch włóczek i zaczynam właśnie ten rząd, gdzie będzie ten biały pasek, więc zrobimy po prostu dwie nitki i będę miała nadzieję, że będzie działało, ponieważ według próbki, ojeju, jest idealnie, <laughs> jeżeli chodzi o rozmiar, więc bardzo się cieszę, że taki wzór znalazłam. Podlinkuję go oczywiście w opisie. Nie mam bladego pojęcia, jak wyjdzie, ale lecę z dzierganiem. Mam tylko nadzieję, że mój cast on nie zrobi się pokręcony. Nie mam zamiaru robić tego cast onu drugi raz. A może się zdarzyć, że muszę. Wrócę, jak zrobimy trochę więcej tego, ponieważ hej, nie za wiele tutaj <laughs> widać. Och, wiecie co? To, to był jednak zły pomysł zrobić z tego dwie nitki. W sensie robić te skarpetki z dwóch nitek, ponieważ jak wyraźnie, w sumie niewyraźnie, ale jak widać, jest to mega grube. Więc zostawię ten pierwszy rząd, <laughs> drugi zdekonstruuję i będę robić po prostu jedną włóczką i będę to robić tą włóczką, ponieważ nie chcę mieć skarpetek z tamtego moheru. <laughs> Ojeju, zaczyna się świetnie, naprawdę. Więc tak wyglądają nasze skarpetki. Przynajmniej tak wygląda ta skarpetka. Zrobiłam nieco dalej niż to drugie miejsce ze ściągaczem, więc ten ściągacz numer dwa jest w tym miejscu tutaj. I wygląda to dość dziwnie, bym powiedziała. <laughs> Biorąc pod uwagę, że mam zupełnie inny schemat kolorystyczny i umiejscowienie tych kolorów. No ale nic. Jedziemy dalej. Więc jadąc dalej, jak widzicie, zrobiłam trochę przyspieszony timelapse tego wszystkiego, ponieważ hej, chyba nigdy nie widzieliście, jak dziergam, więc zasadniczo dzierganie na tych drutach z dwoma końcami polega na tym, że ciągle te druty się wymieniają, więc to jest jak autobus z przesiadkami po prostu. Ribbing zajmuje znacznie dłużej, w sensie te ściągacze zajmują znacznie dłużej, a tak naprawdę jak Włoży się tą skarpetkę już, to ich prawie nie czuć, więc jest to dość interesujące. W sensie ja wiem, że to jest po to, żeby rozbić te bloki kolorów, kiedy masz za mało włóczki na odpowiedni projekt i po prostu robisz to skrawkami. Właśnie po to są te skarpetki tak zaprojektowane i to jest cudowne. Jeżeli ktoś ma takie skrawki włóczki, to taki jeden blok z takimi paskami jest dobrym rozwiązaniem, żeby zużyć tą włóczkę. Nie wiem, mi się to podobało na przykład. Jakby ja wiem, że nie za wiele <laughs> widać na tym, więc może po prostu skończmy to i lecimy do dalszej części, jej! Okej, w międzyczasie próbowałam robić trochę więcej tego badziewka, ale nie o tym. Lecimy do skarpetek. I aktualnie skończyłam robić nogę, tą część tutaj powyżej pięty. <laughs> Wygląda to dość interesująco, bym powiedziała. Ale co jest jeszcze bardziej ciekawe, to fakt, że piętę w tej skarpetce robi się, robi się jeszcze inaczej niż w tej skarpetce, więc tak. <laughs> Zabawne. Tylko że tutaj będzie chyba łatwiej. Również pracuje się na połowie oczek, tak samo jak w tej skarpetce, więc obstawiam, że pracowanie nad piętą będzie w miarę proste i w każdym razie prostsze i mniej skomplikowane niż to, co działo się tutaj. Nadal nie mam pojęcia, jak naprawić te dziury. Mam nadzieję, że w tej skarpetce się nie pojawią. I powinnam wyblokować te skarpetki. Jedyny problem jest taki, że coś z moim napięciem nici jest nie tak, ponieważ jedna skarpetka jest znacznie mniejsza niż druga, jak widzicie, ale ta na górze jest i tak mniejsza. Ja nie wiem dlaczego, ponieważ drutów użyłam tych samych, liczyłam i ilość rzędów i oczek jest taka sama, więc nie mam pojęcia, jak to się <laughs> stało. Mam dwie różne skarpetki, dosłownie. Nie wiem jak. To jest hit. Te skarpetki robiłam. No, to są moje pierwsze skarpetki, ale wyglądają tragicznie, więc... W sensie nie wyglądają tragicznie. Tragiczne jest to, że mają dwa <laughs> różne rozmiary, więc to wyblokuję, a na razie po prostu zróbmy tutaj piętę i dopiero zajmijmy się tamtymi rzeczami. <laughs> Zepsułam. O nie! Okazuje się, że zrobiłam chyba coś nie tak z tą piętą. Nie do końca wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że pierwszy rząd zrobiłam dobrze tej pięty, a drugi zrobiłam już źle. Przez co trzeci i czwarty są źle, więc będę pruć teraz chyba. Tylko jak ja mam to zrobić? O nie!
<laughs> I jakby z jednej strony nie dziwię się, że coś zepsułam, a z drugiej to jest ojej, przykre. Udawajmy, że wiem, co robię. I w takich momentach, kiedy musisz pruć, szydełkowanie okazuje się znacznie, znacznie prostsze. <laughs> Okej, chyba mi się udało, więc wyjmuję ten drut i delikatnie prujemy, mając nadzieję, że wszystko się dobrze <laughs> skończy. Okej, chyba trzy mi spadły. O mamcio, to było stresujące. <laughs> Ale w ten sposób teraz to wygląda, więc zaczynamy chyba od nowa. Mam pięty przynajmniej, dobrze, że wszystkiego nie rozprułam. Więc tak też zrobimy i lecimy dalej. Myślałam, że wiem, co robię. Nie, nie wiem, co robię. I znowu wygląda to nie tak, jak powinno. Pomimo tego, że z tyłu faktycznie wygląda to, jakby coś działo się innego niż w całej reszcie, to wciąż nie wygląda jak ta część skarpetki, którą powinnam robić, a przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba że robię teraz front, ale mi się to nie wydaje. <laughs> Nie wiem, co zrobić. Cóż, okazało się, że robienie tych skarpetek jest znacznie trudniejsze niż mi się wydawało. I nie wiem dlaczego. Co robię źle? Co robię źle? Udało mi się zrobić tą piętę. Udało się! I jak widzicie, tekstura ta jest inna niż tutaj, więc w końcu ogarnęłam, w jaki sposób <laughs> należy robić te rzędy. Teraz co z tego, co rozumiem, muszę zrobić, to nabrać oczka tutaj, przedziergać tu, nabrać oczka tu, a potem to, co zostało tutaj, podzielić na tak, żebym miała cztery druty włożone i robić piątym. Chyba. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko dobrze rozumiem, ale póki co udało mi się w końcu. Po poprzednich skarpetkach myślałam, że pięta, a proste, proste, rozumiem. Nie, nie, okazało się, że nie. Ale w końcu mi się udało, prawda? Ha, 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 jest git. Ale widzicie, to wielebne coś, no to dostałam bojowe zadanie. Film już zapewne się pojawił, bo pewnie szybciej zrobię to niż skarpetki, biorąc pod uwagę, że ta jest pierwsza. Ale tak, mam trochę roboty i mam nadzieję, że się ze wszystkim <laughs> wyrobię. Na moje szczęście udało się skończyć dziergać zarówno ściągacz, jak i nogę, jak i piętę, jak i stopę. Więc teraz należy jedynie wydziergać palce. I myślę, że powinno pójść prosto. Ale ostatnim razem, kiedy myślałam, że pójdzie prosto, musiałam pruć. Delikatnie prujemy, mając nadzieję, że wszystko się dobrze <laughs> skończy. Więc zobaczymy, co też los sporządzi dla mnie. Niedługo skarpetka powinna być gotowa. Okej, trochę czasu minęło, ale skończyłam naszą pierwszą skarpetkę. Jest, jak widzicie, skarpetkowa. Robienie palcy było jeszcze inne niż w pierwszej skarpetce.
I ta metoda przypomina tak trochę odwrotnie Magic Loop czy inne Magic Ring, jakie się robi na szydełku, więc to tak mogę sklasyfikować. Natomiast skarpetka wygląda bardzo ładnie i chcę, żeby moja druga wyglądała identycznie. Jednakże jak widzicie, skończyłam tutaj tym niebieskim, a ten niebieski jest tutaj, więc zdjęłam po prostu z mojego motka mniej więcej tyle, jeżeli chodzi o długość tego wszystkiego. <laughs> Więc tutaj jest to, co zdjęłam i jest to dość sporo, powiedziałabym, jedna druga skarpetki. Także był to pewien rodzaj poświęcenia towaru w postaci włóczki. No uciekaj. Także tak, zaczęłam już drugą skarpetkę. Zaczęłam, jestem no, w tej części skarpetki. Różni się to co rząd czy dwa, powiedzmy, więc to całe zdejmowanie tej <laughs> włóczki się powiodło. Co więcej, jest to w miarę podobne rozmiarowo, więc to jest bardzo dobra informacja, ponieważ moje poprzednie skarpetki nie były zbyt podobne rozmiarowo. Także tak, zaczynam tutaj robić piętę i chyba wrócę po prostu z gotową skarpetką, bo co tu więcej gadać. Robimy tylko powtórkę z rozrywki. Ale ten wzór jest całkiem, całkiem fajny i sensowne jest to, że w tej części tutaj jest nieco więcej oczek niż w części powiedzmy tutaj, ponieważ jak się spojrzy na stopę, to faktycznie ten kawałek w tym miejscu jest trochę grubszy niż cała reszta tej nogi, więc nie będzie się aż tak rozciągać w tym miejscu, a tak. Dobra, jedziemy z ostatnią skarpetką. Nie ostatnią, jaką zrobię, ale ostatnią w tej parze. Cóż, za wielkiej nadziei z tymi skarpetkami nie ma, ale są dwie gotowe, więc teraz jest kwestia, czy pasują. Jeżeli pasują, to świetnie, a jeżeli nie, to mamy powtórkę z rozrywki. No dobra, mam dobre i złe wieści. E, złe są takie, że są niezbyt rozciągliwe. Moje poprzednie skarpetki miały trochę więcej tego rozciągnięcia, zdecydowanie, ale dobra wiadomość jest taka, że weszły na moje nogi, więc tak wyglądają te skarpetki. Jakby to jest bardzo dziwna pięta, jakby czuć tą teksturę. Teraz jak już trochę mam założone te skarpetki, to nie jest aż tak źle, w sensie przyzwyczajam się, myślę, że do noszenia są całkiem okej, tylko po prostu zakładanie ich i zapewne ściąganie będzie absolutną torturą, ale no nie wiem, ten wzór był wyjątkowo dobry, w sensie wyjątkowo prosto się go czytało, <laughs> więc mogę w sumie go polecić. Jeżeli podobała Wam się ta przygoda z robienia skarpetek, to skomentujcie i zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów. A tymczasem ja będę się cieszyć naszymi skarpetkami i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!